<laughs> Najbardziej to ja lubię zwierzęta. Z mojego okna widać polanę, na którą kiedyś przychodziło dużo sarenek, ale teraz już nie przychodzą. Mama mówi, że to dlatego, że jest jakiś smok, jest dla nich niezdrowy. I dla nas też. Chciałbym pokonać tego smoka, żeby wszyscy byli zdrowi. Tylko nigdy tego smoka naprawdę nie widziałem. Nie mogę go zobaczyć, bo to nie jest smok, tylko smog. On jest dlatego, że ludzie źle palą w piecach. Nawet spalają śmieci, ten dym strasznie śmierdzi. I dużo się po nim kaszle. Nie powinno się palić w domu węgla i drewna w piecu, bo to też robi dym, z którego jest smok. Przepraszam, smog. Dlatego ja i moi koledzy z klasy namówiliśmy państwa Kowalskich, by przestali kopcić. Moi rodzice pomogli im zmienić piece. Mówią, że dzięki pani w urzędzie nie kosztowało to dużo. Sarenki trochę wróciły. Wszyscy są ze mnie bardzo dumni.
Odetchnij. Czyste mazowieckie.